Dzisiaj e, wspólnie z Komendą e, Wojewódzką e, organizujemy event e, właśnie tutaj na terenie Stadionu Śląskiego e, dla kierowców sześćdziesiąt plus, tak? Czyli czterdzieści lat minęło, e, rutyna, a doświadczenie. Na to właśnie chcemy zwrócić uwagę, e, że e, tu nie chodzi o e, to, że mamy sześćdziesiąt lat, tak, i więcej, tylko że aby dalej być sprawnym kierowcą, to musimy o to zadbać sami.
Skorzystałem z okazji i dzięki mojemu wnukowi namówi mnie do tego, żeby tutaj przyjść i nie żałuję. Bardzo dobre to jest, to powinno być moim zdaniem dla starszych osób co pół roku, bo to nam przyswaja, my już ludzie w tym wieku, powiedzmy, jako seniorzy mamy już wszystko takie, nie lubimy zapo- zapominać e, i tak dalej. I to nam odświeża przepisy, jak się poruszać, powiedzmy, i tak dalej.
Chcemy zwrócić uwagę na to właśnie, że osoby dorosłe, czyli seniorzy, najbardziej zagrożeni są, będąc pieszymi uczestnikami ruchu drogowego. Czasem osoby młodsze psioczą na to, że, że znowu kierujący starszy jakby jedzie troszeczkę opieszale, powolutku, zagapiony, natomiast my jak łamiemy ten stereotyp, my mówimy o tym, że osoba starsza czasem rzeczywiście może ciut dłużej zastanawiać się, ale zastanowienie się, które ma poprawić bezpieczeństwo, jest jak najbardziej wskazane.
Impreza była znakomita, jednak bardzo dużo przypominała nowych przepisów, których my, te starsze pokolenie, jakoś tak, ja do, nie do końca wszystko rozumiałem. Bardzo mi to pogłębiło wiedzę. Niezwykle przydatna impreza. Bardzo dobrze, że tu są również te psycho takie testy w stanie zamroczenia alkoholowego, narkotykowego, tam można reakcje swoje sprawdzić. Impreza pomyślana znakomicie. Gratulacje dla organizatorów.